Cześć, zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców ostatnich miesięcy. Z wiadomych przyczyn ostatnio takiego filmu nie było, ale nazbierałam sporo perełek lifestyle'owo-kosmetycznych, które dzisiaj chcę Wam bardzo pokazać. No i zapraszam do oglądania. Zupełnie klasycznie zaczniemy, słuchajcie, od pielęgnacji i tutaj chciałabym powiedzieć o serum marki Eveline z kwasem glikolowym i witaminą C w stężeniu 20%. Ja ostatnio szukałam czegoś właśnie z witaminą C. Jak wiemy, witamina C w składach kosmetyków jest naszą najlepszą przyjaciółką, bardzo dobrze działa na naszą cerę. Pomaga rozjaśniać różne przebarwienia, rozświetlać tą cerę, ona jest wtedy taka promienna. No i właśnie brakowało mi czegoś takiego w moich składach kosmetycznych i to serum wydawało mi się bardzo dobrym wyborem. Słuchajcie, mogę powiedzieć chyba, że nie żałuję. Ja mam tutaj na twarzy taką delikatną plamkę ciemną, właśnie przebarwienie, które jest dla mnie takim punktem odniesienia w przypadku takich produktów i tak naprawdę na tym miejscu testuję różne kosmetyki, czy one działają, czy nie. Wiadomo, po kilku dniach efektu działania takiego produktu nie zobaczycie, ale przy regularnym użyciu, ja stosuję to wieczorem wedle zaleceń tutaj na buteleczce, codziennie wieczorem przez okres 3 tygodni już, tutaj zniknęło 2/3 buteleczki, więc myślę, że śmiało można powiedzieć, że jest to kosmetyk wydajny i widzę takie delikatne rozjaśnienie tego miejsca. Oczywiście nie jest to efekt powalający, ale takiego też myślę nie spodziewam się po 3-tygodniowym użyciu kosmetyku. I widzę, że może to efekt placebo, nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że to miejsce zaczyna wyglądać lepiej. Ten produkt świetnie sprawdza się właśnie przed kremem, potem nakładam coś jeszcze takiego mocniej nawilżającego i naprawdę działa to bardzo fajnie. Jak na tę cenę uważam, że jest to produkt godny przetestowania, także ja od siebie śmiało polecam. I kolejne cacuszko do twarzy. Jak wiecie, ja od czasu do czasu lubię sobie użyć samoopalacza. Nie za często, to jest jakieś 2 razy w miesiącu, ale od razu mam wrażenie, że jestem jakaś taka zdrowsza, wypoczęta, jak po dobrym urlopie, pomimo oczywiście siedzenia w domu. No ale ostatnio zauważyłam, że kiedy używam tego samego samoopalacza co do ciała, do twarzy, to coś dziwnego zaczyna się dziać z moją cerą na twarzy. Tutaj pojawiają się niespodzianki, więc stwierdziłam, że po prostu mnie ten samoopalacz zapycha. No i zaczęłam poszukiwania jakiegoś produktu stricte dedykowanego do twarzy. No ale z racji takiej, że używam samoopalacza, tak jak powiedziałam, dość rzadko, to też nie chciałam wydawać na ten kosmetyk fortuny. No i znalazłam takie serum, które przy okazji jest produktem pielęgnacyjnym, ale możecie dodawać go też do pielęgnacji, której używacie, czyli na przykład 2 kropelki do kremu wieczorem. I to jest Vita Liberata Self Tanning Anti-Age Serum. Świetna opcja dla osób, które nie chcą sobie zrobić krzywdy samoopalaczem, bo nie wiem, zauważyłam coś takiego, że kiedy nakładam samoopalacz na twarz, to ta skóra na twarzy opala się jakoś szybciej niż reszta ciała, więc czasami można uzyskać naprawdę dziwne efekty.
A to jest coś, co buduje opaleniznę bardzo stopniowo, delikatnie, więc nie zrobicie sobie krzywdy od razu. To jest taki efekt muśnięcia słońcem, więc naprawdę, żeby nie zrobić sobie kuku samoopalaniem, a dodać właśnie trochę słońca na twarz, to jest naprawdę bardzo fajny produkt. Vita Liberata. Jak wiecie z mojego Instagrama, bo ostatnio często o tym wspominam, zaczęłam bardzo mocno dbać o swoje włosy. Naoglądałam się Agnieszki z kanału Włosy i zamarzyłam o też takiej gęstej czuprynie. I tutaj bardzo polecam kanał Agnieszki, to jest naprawdę skarbnica wiedzy, jeżeli o to chodzi. No i kilka miesięcy temu wdrożyłam już jakąś taką intensywną pielęgnację skóry głowy i włosów i widzę już pierwsze efekty. Zaczęłam regularnie pić na przykład herbatę z pokrzywy, robić jakieś wcierki na skórę głowy, stosować odpowiednie produkty do włosów, trochę inaczej niż miało to miejsce kiedyś. Zaczynam czytać składy, więc coś tam się dzieje, słuchajcie. No i widzę już też pierwsze efekty, tak jak wspomniałam, tu mam wysyp po prostu takich nowych włosów, które stają się, słuchajcie, nie do ujarzmienia. Pokazywałam Wam ostatnio na story taką wielką kępę nowych włosów, która jak ją wyprostuję, to sterczy do góry, jak pokręcę, to też gdzieś tam odstaje, no po prostu nie do opanowania, ale to mnie bardzo cieszy, że nowe włosy na głowie się pojawiają. Więcej oczywiście o tej równowadze PEH, którą wprowadziłam też, opowiem Wam wkrótce, jak już poznam dokładnie ten temat, bo przyznam szczerze, że początek jest naprawdę bardzo trudny, ale zaczynam wprowadzać właśnie produkty pielęgnacyjne do włosów według tej zasady PEH, czyli proteiny, emolienty, humektanty. Tak, na początku brzmi to po prostu jak czarna magia, ale jak już człowiek zaczyna trochę kumać, to naprawdę efekty są spektakularne. I powiem Wam, że byłam naprawdę w ciężkim szoku, że moje włosy mogą tak wyglądać. Także polecam bardzo serdecznie zgłębić temat. No i według tej zasady proteiny, emolienty, humektanty, czyli PEH, zaczęłam używać też płynnej keratyny, to jest marka bingospa. I to jest, słuchajcie, produkt proteinowy. Tutaj ważne jest bardzo oczywiście rozpoznanie, jaką macie porowatość włosów, więc polecam zrobić sobie test gdzieś na stronie internetowej. Ja mam włosy takie typowo słowiańskie, czyli średnio porowate i u mnie proteina, mogę powiedzieć, działa naprawdę wow. Oczywiście trzeba uważać, żeby nie używać takich produktów proteinowych zbyt często, bo można je przeproteinować i wtedy po prostu mamy takie oblepione stronki, które nie mają objętości, ale to jest naprawdę kosmetyk, którego bardzo serdecznie polecam Wam gdzieś tam wypróbować. Jest to keratyna, której możecie użyć samodzielnie, jako takiej odżywki na przykład po umyciu, albo jako dodatku do odżywki. No i tutaj oczywiście też, jeżeli chcecie oszczędzić sobie pieniądze i nie kupować każdej odżywki z osobna, czyli proteinowej, emolientowej, humektantowej, to wystarczy dodawać Specyficzne rzeczy do jednej odżywki, żeby uzyskać konkretny efekt. I taką keratynę polecam Wam dodawać do odżywki, jeżeli potrzebujecie właśnie w danym momencie proteiny na Wasze włosy, czyli takiego po prostu rusztowania budującego włos. Efekty są naprawdę wow, włosy po tej keratynie błyszczą, są takie mięsiste. Przetestujcie, bardzo serdecznie Wam polecam, poczytajcie właśnie o tej równowadze pH. Ta keratyna też przepięknie prezentuje się na włosach, spryskana po prostu po umyciu. No, efekt jest naprawdę bomba. Ja, tak jak wspominałam, nie wiedziałam, że moje włosy mogą tak wyglądać i to jest chyba najlepszy dowód na to, że warto po prostu zgłębić ten temat. Także ja od siebie bardzo serdecznie polecam. Więcej o temacie włosowym opowiem Wam wkrótce. Tu natomiast płynna keratyna z bingospa. Naprawdę wow. Muszę dzisiaj powiedzieć Wam też o zapachu, który ostatnimi czasy wyparł wszystkie perfumy w mojej szufladzie. I to jest zapach Bottega Veneta Illusion. Chyba tak się czyta tą nazwę. Tak wygląda buteleczka. Używam go po prostu od 2 miesięcy dzień w dzień i nie widzę ubytku praktycznie w tej butelce. To jest ta pojemność 75 ml. Zrobiłam deal życia, dlatego że jak ten zapach zaczął mi się podobać i zaczęłam sprawdzać ceny w internecie, to trochę się przeraziłam. Ale okazało się, że zamyka się jedna z Sephor w Warszawie i wszystkie produkty są rabatowane. No i słuchajcie, ruszyłam tam na łowy. Okazało się, że ten zapach był jeszcze dostępny w zestawie świątecznym razem z balsamem perfumowanym i dodatkowo z miniaturą, więc za pojemność 75 ml zapłaciłam mniej niż za najmniejszą pojemność na stronie Sephory, więc no wow, po prostu stwierdziłam, że to jest przeznaczenie. Zapach jest przepiękny, za każdym razem, kiedy mam go na sobie, dostaję komplementy. Jest to zapach taki świeży, bardzo kobiecy, trochę taki cytrusowo-bergamotkowy. Słuchajcie, jak otworzą się sklepy, będzie można już buszować, wąchać perfumy. Bardzo serdecznie polecam zapoznać się z tymi perfumami. No coś genialnego. Wszystkie perfumy poszły w odstawkę na korzyść tego. I są bardzo wydajne. Ja tak naprawdę robię 2 psiknięcia i pachnę przez cały dzień. Pięknie trzymają się też skóry. Przez okres 2 czy 3 miesięcy już, zobaczcie, ubytku praktycznie w butelce nie widać, więc jestem bardzo szczęśliwa, bo to znaczy, że będą mi służyć bardzo długo. Przepiękne są, po prostu przepiękne. Coś dla paznokciowych laików, takich jak ja, którzy potrafią sobie zrobić hybrydy, ale jeżeli chodzi o jakieś, nie wiem, wzorki, zdobienia, Czasem oczywiście zaleję sobie skórki, no bo jak żeby inaczej. No generalnie Szału nie ma, więc ostatnio na stronie Indigo była jakaś promocja, nie wiem, chyba 3 za 2 albo coś takiego. No i ja kupiłam sobie mineralną bazę, która, słuchajcie, daje też odrobinę krycia. To jest efekt taki półtransparentny, sprawdza się moim zdaniem super na krótkich paznokciach, na długich już może niekoniecznie, bo wtedy prześwituje ten wiecie, taki biały odrost i nie zawsze wygląda to najlepiej, ale do takich krótkich paznokci, kiedy nie macie czasu na nic, na nałożenie kolejnej hybrydy, której trzeba poświęcić, nie wiem, godzinę czy półtorej, to to jest coś, co trzeba po prostu mieć. To, co mnie najbardziej przekonało, to jest to, że tu nie musicie używać ani topu, ani bazy, ani lakieru. To Wam zastępuje wszystko, więc taki manikir hybrydowy powstaje raptem w 10 minut. No ja to uwielbiam, po prostu znacie mnie już i wiecie, że bardzo lubię kosmetyki, które są takie proste w użyciu, dają kilka efektów, można ich używać na różne sposoby i tej bazy też możecie użyć jako bazy pod lakiery. Dodatkowo da Wam to po prostu lepszą pigmentację, bo już macie jakąś taką mleczną podstawę, więc na przykład paznokieć nie będzie prześwitywał przy takich słabo napigmentowanych lakierach. No i jest to oczywiście baza mineralna, która wzmacnia Wam płytkę paznokcia, więc po prostu sytuacja win-win. Daję Wam to wszystko. Uwielbiam, bardzo serdecznie polecam. Trzeba to mieć, naprawdę. Ale to jeszcze nie koniec kosmetyków, które ułatwiają życie. Mam jeszcze Wam coś do pokazania i to jest, słuchajcie, tint do oczu marki Beautydrugs w kolorze 03, czyli Berry Liquor. Odcień takiego chłodnego brązu, beżu, absolutnie nie wpadający w różowe tony. Jest to kolor stricte neutralny. Tint to jest produkt, który trochę przypomina na przykład pomadkę matową nakładaną na powiekę. Tworzy przepiękną bazę pod cienie takie standardowe, pudrowe, ale można tego używać też samodzielnie, kiedy nie mamy czasu na makijaż. I wtedy po prostu bierzecie sobie odrobinę tego tintu, nakładacie to na pędzelek do blendowania, rozcieracie w załamaniu i to jest najszybsze cieniowanie powieki ever. Uwielbiam ten efekt. Dzisiaj też mam makijaż wykonany właśnie przy pomocy tego tintu. Na to nałożyłam cienie z Bohemy oczywiście. I powstał bardzo szybko, moim zdaniem fajny, użytkowy makijaż. Ten kolor jest mega uniwersalny, z tymi tintami też bardzo prosto się pracuje, bo one nie zastygają jakoś bardzo szybko, mają przepiękny pigment, który daje się budować, rozcierać do takiej chmurki, więc nawet jeżeli macie problemy z blendowaniem, dopiero się tego uczycie, to to jest coś, co pozwoli Wam uzyskać efekt pięknego smoky bez nawet użycia cieni pudrowych. Naprawdę wow! Nie jest to produkt najtańszy, możecie go oczywiście spróbować zastąpić matową pomadką, ale bardzo serdecznie polecam wypróbować sobie takiego triku właśnie pomadki matowej pod cienie i zobaczycie, jak szybko jesteście w stanie zrobić makijaż oka. Naprawdę odmienia to taką codzienną rutynę makijażową. To jest Beautydrugs, kolor 03. Zostaniemy jeszcze w temacie takim makijażowo-kosmetycznym. Dzisiaj jeszcze chciałabym powiedzieć o rzęsach, które mam teraz na sobie. To jest model Sunshine marki O Lashes, czyli Natural Lashes. Model, który prezentuje się bardzo naturalnie moim zdaniem, wygląda bardzo podobnie do efektu, który uzyskuje się doczepianymi rzęsami, takimi 1 do 1. Pięknie buduje objętość, nie obciąża oka, bardzo ładnie je otwiera, więc nawet jeżeli macie jakieś opadające powieki, to przepięknie możecie sobie wymodelować oko takim modelem rzęs. Dodatkowo macie tutaj też taki niewidoczny pasek, który ładnie się wtapia w resztę rzęs. Nie trzeba tego, nie wiem, zamalowywać linerem, tak jak w przypadku takich grubych pasków, które też przy okazji ciężko bardzo się przykleja, a jeżeli dopiero uczymy się przyklejać rzęsy, to takie właśnie z tymi grubymi czarnymi paskami są w ogóle najgorsze, więc bardzo serdecznie polecam. Bardzo wytrzymały model, przepięknie, naturalnie wyglądający. Myślę, że też to widać teraz na moim oku. Bardzo, bardzo serdecznie polecam. No i oczywiście nie będę tu w ogóle obiektywna, ale stwierdziłam, że muszę Wam po prostu pokazać tutaj moje dzieci kosmetyczne, bo od kilku miesięcy używam ich nieustannie, testując je dla Was jeszcze przed tym, kiedy trafiły do sprzedaży. No i właśnie jest to paleta do oczu Bohema i zestaw do ust Bella. Tutaj trzymam w rękach produkty, które mam teraz na ustach, czyli błyszczyk Bella i konturówka numer 1. Bohema to paleta, którą, słuchajcie, stworzyłam z myślą o wszystkich kobietach, które potrzebują cieni do makijażu dziennego. Więcej oczywiście opowiadałam w filmie dedykowanemu całej kolekcji. Tam dowiecie się, dlaczego takie kolory, dlaczego takie faktury. W każdym razie są to cienie, które są mega przyjazne osobom, które dopiero zaczynają swoją przygodę z makijażem. Jak to wiele z Was określiło, te cienie blendują się same. I faktycznie przyznaję Wam rację, że praca z nimi jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. Nie ma tu problemu z jakimś plamistym rozcieraniem. Naprawdę chmurki powstają w mgnieniu oka. Tutaj macie tylko 4 cienie błyszczące, dlatego że stwierdziłam, że jednak matowe cienie są taką podstawą w naszym makijażu i to ich potrzeba w palecie najwięcej. Więc 4 bardzo użytkowe błyski, jeden z nich Dolce Vita to jest taka wisienka na torcie, takie iskierki, których jak wiecie lubię w swoim makijażu używać. No i bardzo się cieszę, bo słuchajcie, okazało się, że Bohema bardzo Wam przypadła do gustu, sprzedała się w 12 godzin w nakładzie 5000. To jest naprawdę spektakularne, ja się tego nie spodziewałam, przegrałam wszystkie zakłady z moim mężem, ze znajomymi, bo wszyscy chyba wierzyli we mnie bardziej niż ja w siebie. W każdym razie paleta wraca w drugiej połowie czerwca, zestaw do ust nadal jest dostępny na stronie, także bardzo serdecznie Wam polecam. No i no cóż, no cieszę się bardzo, że spodobały Wam się te produkty tak bardzo jak mi. <laughs> A teraz przejdziemy sobie do produktów już takich domowych, lifestyle'owych i Słuchajcie, zrobiłam swoją kolekcję kosmetyczną, ale czas chyba na własną ściereczkę do sprzątania. Trąbię Wam nieustannie na Instagramie, ale w sumie też dlatego, że cały czas dostaję o to pytania o tych ściereczkach z Viledy. Absolutnie nikt nie płaci mi za promocję tej ściereczki. Po prostu mama któregoś razu pokazała mi to cudo i ja się w tym zakochałam, tak jak moja mama. To jest ściereczka, która po prostu bez smug pozwala Wam doczyścić wszystkie błyszczące powierzchnie w domu, więc lustra, jakieś błyszczące fronty w kuchni, blaty, no jest to rzecz, którą absolutnie trzeba w domu mieć. Jak czytam Wasze wiadomości i dziękujecie mi za to, że w końcu odkryłyście coś, dzięki czemu lubicie sprzątać, no to ja po prostu jestem z siebie dumna, albo może bardziej dumna z mojej mamy, że odkryła tą ściereczkę, bo ja jestem naprawdę ostatnią osobą, która w domu sprzątać lubi. Robię to raczej za karę, a zwłaszcza mycie okien, luster było dla mnie po prostu najgorszą rzeczą na świecie. No bo tak naprawdę jedna smużka psuje Wam efekt i to jest ściereczka, do której używacie tylko ciepłej wody. Bardzo ważne jest to, żeby nie dodawać żadnej chemii, bo wtedy tak naprawdę efekt działania tego nie jest już taki, jak potrzeba. Więc jeżeli chodzi o mycie okien, to to jest najszybsze mycie okien ever. Wystarczy właśnie gorąca woda, zmycie szyby tą ścierką i macie piękne, przejrzyste okna bez smug. Brzmi to jak hasło z reklamy, ale tak dokładnie jest. Wiele z Was właśnie pisało mi na Instagramie, że jak to jest możliwe, że tak późno odkryłyście to cudo, więc trąbię Wam jeszcze raz, że słuchajcie, te ściereczki są dostępne w większych sklepach, w Rossmannie. Polecam też zamawiać na Allegro, bo tam jest dostępna też w dobrej cenie. Ja tutaj mam tą fioletową, która była moją pierwszą ściereczką tego typu. One są takie lekko podgumowane, dzięki czemu mam wrażenie właśnie to wszystko się tak pięknie czyści. Ale polecam Wam również taką żółtą i zieloną, którą zobaczycie u mnie na Instagramie. Tam one są zapisane w zakładce, nie wiem, polecane czy lifestyle. Zobaczycie tam, o którą chodzi, bo tutaj niestety w biurze jej nie mam. Odkrycie życia dla najbardziej do dupy gospodyń domowych. Absolutnie rzecz, którą trzeba mieć. Ameryki nie odkryję, jak powiem, że jesteśmy, myślę, już gdzieś tak pod koniec tego intensywnego czasu, który był spędzany w domu przez sytuację panującą na świecie. No i to był też czas, myślę, który pozwolił nam wrócić do takich rozrywek, na które zazwyczaj nie ma czasu, aczkolwiek jeżeli chodzi o planszówki, bo o tych za chwilę, to staramy się regularnie spędzać w ten sposób wolny czas, bardzo to lubimy, ale wiem, że część z Was odkryła planszówki właśnie w tym okresie około koronawirusowym.
No i tutaj chciałabym powiedzieć o dwóch grach, które absolutnie uwielbiam. Jedna jest na dwie osoby, druga na trochę więcej, za chwilę o niej powiem. W każdym razie uważam, że taką grę na dwie osoby też warto w domu mieć, żeby pograć sobie czy z chłopakiem, czy z tatą, czy z mężem, czy z babcią, czy z mamą, bo takie gry po prostu na rynku spotyka się rzadko, gry też ciekawe, takie angażujące. To jest gra Jaipur, czyli taka karcianka z żetonami, wyrafinowana gra handlowa dla dwojga zaradnych kupców. Prosta, szybka i pięknie zilustrowana i dokładnie, słuchajcie, taka jest. Rozgrywka jest krótka, dynamiczna, wymaga trochę myślenia, ale też nie za dużo, więc nie trzeba tu absolutnie żadnych umiejętności. Zasady są bardzo proste, wystarczy je przeczytać tak naprawdę raz i wszystko kumacie. Poręczna, więc też można ją śmiało zabierać w podróż. Zobaczcie, wszystko jest pięknie spakowane, nie ma tutaj wielu elementów, które przy okazji można też pogubić łatwo. Naprawdę bardzo polecam. Jeżeli chodzi o cenę, to też jest bardzo przystępna. Jedna z fajniejszych, szybszych i takich przyjemnych gier do spędzania wolnego czasu we dwoje. Jaipur. I teraz planszówka, w której można powiedzieć nieśmiało już się trochę wyspecjalizowałam i wygrywam większość rozgrywek z naszymi znajomymi. To jest Splendor. Gra, którą poznałam kiedyś na wyjeździe ze znajomymi na Mazury. Tam właśnie cieliśmy godzinami w planszówki. I Splendor to była jedna z tych gier, przy której zatrzymałam się na dłużej i którą stwierdziłam, że po prostu muszę mieć w swoich zbiorach. I szybko zamówiłam ją w internecie. Jest przegenialna, aczkolwiek dość trudna na początku, dlatego że no, trzeba po prostu kombinować. Tutaj wydajecie również kolorowe żetony na karty z diamentami. Bardzo polecam obejrzeć sobie jakieś filmy instruktażowe na YouTubie przed zagraniem, ale no, jest to gra, przy której trzeba myśleć, utrudniać też trochę grę innym zawodnikom, kombinować, bardzo, bardzo angażująca, na tyle, że ściągnęłam sobie też płatną, mobilną wersję na telefon i po prostu w wolnych chwilach gram, no po prostu gram. Jest świetna, jedna z lepszych planszówek, taka, którą śmiało można polecać innym i się nie wstydzić za to polecenie, więc ja Wam również Splendor bardzo serdecznie polecam. Jestem bardzo ciekawa w ogóle, w jakie planszówki wygracie. Dajcie mi koniecznie znać, bo ostatnimi czasy po prostu rozbudowujemy nasz magazyn planszówek, także piszcie, piszcie takie swoje top, powiedzmy 4 planszówek, w które lubicie grać ze znajomymi. To teraz może czas na odkrycia filmowo-serialowo-muzyczne. No i na początek o dokumencie z Netflixa Ostatni taniec. Powiem szczerze, że kiedy widzi się zwiastun, może nie do końca człowiek zaczyna się tym interesować, dlatego że pierwsze, co rzuca się w oczy, to wyspecjalizowany serial dokumentalny o koszykówce. No i trzeba koszykówkę bardzo lubić, żeby coś takiego obejrzeć.
Aczkolwiek myślę, że sukces tego dokumentu świadczy o tym, że wcale nie trzeba być wielkim fanem koszykówki i sportu, żeby czerpać ogromną radość z oglądania tej produkcji. Naprawdę przepięknie nagrany dokument, taki zakulisowy o sukcesie drużyny Chicago Bulls. Lata 90., kiedy ja się rodziłam, to był właśnie czas, kiedy ta drużyna osiągała najwięcej sukcesów i pamiętam jeszcze do dzisiaj czapki z logiem Chicago Bulls, koszulki, plakaty u moich braci właśnie wiszące z koszykarzami. Więc mogę Wam tylko tyle powiedzieć, nie będziecie żałować, naprawdę. To jest dokument o zaangażowaniu, o pasji, o tym, że nie zawsze osiągamy to, co chcemy, ale że kiedy się bardzo chce, to można. Po obejrzeniu ostatniego tańca ja po prostu nabrałam jeszcze większego szacunku do osoby Michaela Jordana. Niesamowita postać, niesamowita, to jest chyba słowo tutaj klucz. Wow, naprawdę. Polecam, obejrzyjcie Ostatni taniec.
I want you to feel what I feel.
What time is it? Game time!
I want you to feel the tears that I felt when I won the first one. Those tears and that pain, and I wanted that feeling at the end of every year. And that's hard. It's like a dependency. It's always going to be a part of you.
I na koniec jeszcze o produkcji, którą znajdziecie na platformie Amazon. I przyznam szczerze, że sama długo się zastanawiałam, czy kupować dostęp do kolejnej platformy. Mamy już Netflixa, HBO i teraz jeszcze Amazon, ale okazało się, że tam w ogóle płaci się jakieś bardzo małe pieniądze, nie wiem, czy 5 czy 10 zł miesięcznie. I może nie ma tam jakichś nowych takich mega produkcji, ale znajdziecie tam masę seriali, które były popularne kilka lat do tyłu. Więc bardzo, bardzo mogę Wam polecić. No i znajdziecie tam też The Grand Tour, czyli program twórców kiedyśnego Top Geara. Przepięknie nagrany. Jestem, myślę, dowodem na to, że nawet kobieta może oglądać program motoryzacyjny, bo to jest program stricte o samochodach, o pojazdach, ale też jest na tyle ciekawie nagrany i opowiedziany, że kobieta siedzi po prostu z gałami wywalonymi na wierzch. Przepiękne zdjęcia. Amazon naprawdę musiał zainwestować w ten program kupę pieniędzy.
Bo to, jakie środki oni mają na auta, na to, co z nimi wyczyniają i na to, gdzie to nagrywają, to jest niebywałe. Polecam obejrzeć jeden odcinek chociażby, żeby zobaczyć, z czym to się je. Nie obiecuję, że się Wam to spodoba, ale jeżeli gdzieś tam interesują Was podróże, motoryzacja chociaż trochę i dobry humor też, bo prowadzący są naprawdę fenomenalni, to bardzo serdecznie Wam polecam The Grand Tour do znalezienia właśnie na Amazonie. No i mili moi, dzisiaj w tym odcinku ulubieńcowym to już jest wszystko. Pięknie Wam dziękuję za uwagę. No i oczywiście wyczekujcie kolejnych filmów. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, żeby być ze mną na bieżąco. Zapraszam Was też na mój Instagram, tam jestem z Wami codziennie na bieżąco. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa!